Księga Jozuego, rozdział 7. Izraelici dopuścili się przestępstwa na rzeczach obłożonych klątwą. Akan, syn Karmiego, syna Zabdiego, syna Zeracha, z pokolenia Judy, przywłaszczył sobie coś z dobra obłożonego klątwą. <clears throat> Dlatego zapłonął gniew Pana przeciw synom Izraela. Jozue wysłał mężów z Jerycha do Ai, które leży obok Bet-Awen, na wschód od Betel, i rzekł im: idźcie w góry i wybadajcie tę okolicę. Ludzie ci poszli i przypatrzyli się miastu Ai, a wróciwszy do Jozuego, <clears throat> donieśli mu: niech nie wyrusza cały lud, około 2 lub 3 tysięcy ludzi niech pójdzie, a zdobędą Ai. Nie trudź całego ludu, bo ich tam jest niewielu. Wyruszyło więc z ludu około 3000 mężczyzn, musieli jednak uciec przed mieszkańcami Ai. Mieszkańcy Ai zabili z nich około 36 ludzi, ścigając ich od bramy aż do Szebarim i bijąc ich na stoku góry. Przeraziło się serce ludu i stało się jak woda. <clears throat> Wtedy Jozue rozdarł swoje szaty i padł twarzą na ziemię przed Arką Pańską. Pozostając aż do wieczora, on sam i starsi Izraela, i posypali prochem swe głowy. I mówił Jozue: Ach, Panie Boże, dlaczego przeprowadziłeś ten lud przez Jordan? Czyż po to, aby wydać nas w ręce Amorytów na wytępienie? Ach, gdybyśmy postanowili pozostać raczej za Jordanem. Przebacz, Panie, co mam teraz powiedzieć, gdy Izrael podał tyły swoim wrogom? Jeśli usłyszą o tym Kananejczycy i wszyscy mieszkańcy kraju, otoczą nas zewsząd i zgładzą imię nasze z ziemi. A cóż wtedy uczynisz dla wielkiego imienia Twego? <clears throat> I rzekł Pan do Jozuego: wstań, dlaczego tak leżysz twarzą do ziemi? Izrael zgrzeszył, złamali przymierze, jakie z nimi zawarłem. <clears throat> Wzięli sobie z tego, co było obłożone klątwą. Ukradli to, <clears throat> zataili i schowali między swoje rzeczy. Dlatego Izraelici nie będą mogli się ostać wobec wrogów swoich i poddadzą tyły swoim wrogom, gdyż ściągnęli na siebie klątwę. Nie będę nadal z wami, jeśli nie wytępicie wśród siebie dotkniętych klątwą. Powstań, oczyść lud i rozkaż mu, oczyście się na jutro, bo tak mówi Pan Bóg Izraela. Rzeczy obłożone klątwą są wśród ciebie, Izraelu, przeto nie ostoicie się wobec wrogów swoich, jeśli nie usuniecie spośród siebie rzeczy obłożonych klątwą.
<clears throat> Dlatego jutro z rana wystąpicie pokoleniami, a z pokolenia, które Pan wskaże losem, wystąpią poszczególni mężczyźni. U kogo zaś znajdą rzeczy obłożone klątwą, będzie spalony wraz ze wszystkim, co do niego należy, bo złamał przymierze Pana i popełnił zbrodnię w Izraelu. <clears throat> Jozue wstał wcześnie rano i kazał wystąpić Izraelitom pokoleniami. Wskazane losem zostało pokolenie Judy. Następnie kazał wystąpić rodom Judy i został wskazany losem ród Zeracha. <clears throat> Po czym kazał wystąpić rodowi Zeracha rodzinami i została wskazana losem rodzina Zabdiego. A wtedy kazał wystąpić poszczególnym mężczyznom z jego rodziny i wskazany został losem Akan, syn Karmiego, syna Zabdiego, syna Zeracha z pokolenia Judy. Rzekł więc Jozue do Akana: synu mój, daj chwałę Panu Bogu Izraela i złóż przed nim wyznanie. Powiedz mi, coś uczynił. Nic nie ukrywaj przede mną, odpowiedział Akan Jozuemu. Istotnie zgrzeszyłem przeciw Panu Bogu Izraela, oto co uczyniłem. <clears throat> Ujrzałem między łupem piękny płaszcz z Szinearu, 200 syklów srebra i pręt złoty wagi 50 syklów. Zapragnąłem ich i zabrałem je. Są one zakopane w ziemi na środku mego namiotu, a srebro pod nimi. Wtedy wysłał Jozue posłańców, którzy pobiegli do namiotu. <clears throat> Rzeczywiście rzeczy te były zakopane w jego namiocie, a srebro pod nimi. I zabrali je ze środka namiotu, przynieśli do Jozuego i do wszystkich Izraelitów i złożyli je przed Panem. Wziął więc Jozue Akana, syna Zeracha, srebro, płaszcz i pręt złoty, jego synów i córki, jego woły, osły i owce, jego namiot i wszystko, co do niego należało. Wszyscy Izraelici im towarzyszyli i wywiedli ich w dolinę Akor. Jozue powiedział: jak nas wyprowadziłeś w nieszczęście, tak niech dziś Pan ciebie w nieszczęście wprowadzi. I wszyscy Izraelici go ukamienowali, a ich spalili i obrzucili kamieniami. I wznieśli nad nimi wielki stos kamieni, który jest aż do dnia dzisiejszego. I zaniechał Pan swego gwałtownego gniewu. Miejsce to otrzymało nazwę Doliny Akor, aż do dnia dzisiejszego. Koniec 7 rozdziału Księgi Jozuego.